Żołnierze klony Covert Ops byli elitarnymi żołnierzami klonami, przydzielonymi do wykonywania tzw. Brudnej roboty, którą większość klonów uznałaby za wątpliwą i nieetyczną, która polegała głównie na odnajdywaniu i eliminowaniu żołnierzy klonów, którzy zdezertowali. Były to standardowe klony, wyciągnięte z podstawowych jednostek, którzy wykazywali pewien potencjał do brudnej roboty i byli szkoleni przez Null Ark w zakresie taktyki komandosów. Jednak ta brudna robota, do której byli wysyłani, nie zawsze była tak oczywista, jak się spodziewano. Żołnierze tajnych operacji byli czasami wysyłani do eliminowania innych klonów, którzy zdecydowali się zdezerterować z Republiki i żyć własnym, niezależnym życiem. W przeciwieństwie do innych elitarnych żołnierzy, Covert Ops nie byli częścią Brygady Operacji Specjalnych, ani nie podlegali właściwemu łańcuchowi dowodzenia. Dyrektor Sił Specjalnych przez długi czas ignorował nawet ich istnienie, gdyż mieli oni przyjmować rozkazy bezpośrednio z biura Najwyższego Kanclerza.